Odkryj możliwości dekoderów trzeciej generacji w Gawex Media. Dostęp bez dodatkowych opłat do wielu aplikacji, takich jak TVN Player, iPla czy Karaoke TV oraz szeregu funkcjonalności. Web on TV, radio, widgety i inne. Dodatkowo w opcji premium HBO na życzenie, VOD i muzyka na życzenie. Sprawdź na www.gawex.pl.
Pierwszomajowe uroczystości w naszym regionie były naprawdę ciekawe. Właśnie teraz powrócimy do jednej z nich, której nie zdążyliśmy Państwu zaprezentować drugiego dnia maja, kiedy to większość z pierwszomajowych imprez było na naszej antenie. A 1 maja, oprócz tego, co działo się w Szczecinku, na przykład przy rozpoczęciu sezonu wodnego, oprócz tego, co działo się w Bornem Sulinowie przy okazji pochodu pierwszomajowego, również były atrakcje w gminie Barwice. Przenieśmy się do Luboradzy. Tam już po raz kolejny zorganizowano majowy weekend. Ciekawym fragmentem prezentacji, które zaproponowano uczestnikom tej majówki, była prezentacja szczecineckiej grupy, która odtwarza tradycje kawaleryjskie. To, co teraz Państwo widzą, to jeszcze niewinny początek umiejętności jeździeckich i nie tylko jeździeckich, jakie prezentowano właśnie w tym miejscu.
To jest rzeczywiście majówka, a nie jakaś zorganizowana impreza w naszym parku czy w innej w sołectwie. Pogoda dopisuje. Frekwencja również.
Ale charakter tego spotkania jest nieco inny, no bo to nie są dożynki na przykład.
No ja dlatego mówię, że to nie jest nasz park barwicki, gdzie się to jest zorganizowane, podpięte. Tu każdy może robić, co uważa, gdzie chce to zajść, cieszyć się pogodą i pięknym widokiem.
A osobą, która wprowadza w ten klimat, jest aktor Andrzej Niemirski. I w co pan wprowadza? Dokładnie jaki jest pomysł na to majowe spotkanie?
Witam Państwa serdecznie. Chcieliśmy Rozreklamować to miejsce jako takie miejsce, gdzie można się dobrze bawić przy wspaniałej pogodzie, bo tu zawsze jest piękna pogoda, a jednocześnie nadać temu naszemu spotkaniu, aby to nasze spotkanie majowe tutaj w rodzinnym charakterze miało też coś z przypomnienia tamtych lat, kiedy się chodziło ze szturmówkami, kiedy się machało do przywódców na trybunie, kiedy się nawet przygotowałem kilka takich fragmentów różnych z tamtych lat. Na przykład czuwającym w noc noworoczną, jeżeli Państwo pozwolą, był kiedyś taki wiersz, napisał, o ile pamiętam, Ważyk. Młodym, aby byli odważni i śmiali, ojczyźnie socjalistycznego szczęścia. No a czego mam dziś życzyć wam, towarzysze ze Służby Bezpieczeństwa? <laughs> Oczywiście tu nie ma żadnej służby bezpieczeństwa z nami, także wszyscy się...
Nie, czuwamy, czuwamy.
Ale czuwamy, czuwamy, czuwamy.
Ja teraz inną poezję sięgnę do, że tak powiem, jądra ciemności. Сегодня праздник мая в краю родном, пусть музыка играет, а мы споем. Мы с красными флажками идем гулять, и птицы вместе с нами поют опять. Czyż nie piękne?
Prawda?
Pięknie, brawo.
Także, moi drodzy, oczywiście można też sięgnąć głębiej, na przykład można sięgnąć już do takiej klasyki totalnej. Łowiec w krzakach, krzeczota iszcze, kneś w dworzyszczu wziął zydliszcze siadł, zagęźbił na podkurek, zaraz kurwór wniósł hurdwórek i tak dalej, i tak dalej. Kończy się to mniej więcej tym. Kneś chciał wystąpić z mową trawą, już się podniósł, wsparł blat się, kiwnął w przód się oraz w zad się i rzekł w średniowiecznej mowie. Kociu michmość, wać panowie, jako wiedano spokąd dać Bóg raciąż do nipokąd, brzęczyszcze jedyćka, gdzie wiesz, grzymi dojda sierdząc, nie wiesz, adino kićki, ciopacie mojej rymci, chryćka kopa, adino ćwiąka łajbono, bziąkot mita szajbono, gwoździe zużycano tu, owacją mu przerwano, na ramiona go porwano, udzielono mu poparcia i zabrano się do żarcia.
No właśnie. A teraz już przejdźmy do tego spotkania, w którym ja też widzę elementy jeszcze wcześniejszej epoki, bo jeżeli mamy tutaj to towarzystwo na koniach, to raczej to nie jest nawiązanie do lat PRL-u, bo wówczas o tradycjach kawaleryjskich raczej chciano zapomnieć.
Chciano zapomnieć, ale nigdy nie zapomniano z tego względu, że to tak silnie gdzieś tam głęboko tkwi w nas chęć do koni, bo zawsze tradycja nasza wiązała się jednak z końmi, bo konie były zawsze i wszędzie w Polsce. I są do tej pory gdzieś tam, mimo że ciągniki, prawda, i traktory, to jednak chęć spojrzenia, pogłaskania konia i bycia przez chwilę w jego otoczeniu zawsze to jakoś tak człowieka dobrze nastraja na dzień dzisiejszy. Dlatego zaprosiliśmy też tutaj tę, bo tradycja Przedwojenna, mimo że w czasach socjalizmu była negowana, to jednak gdzieś głęboko Polacy wszyscy mieli ją schowaną i ona potem wypłynęła na ten wierzch.
No i wypłynęła na przykład w filmie Krzysztofa Zanussiego Cwał. Chyba jeden z najlepszych filmów tego artysty.
To znaczy brałem kiedyś udział, tak, oczywiście, oczywiście, a <laughs> przepraszam, no, nie będę, brałem kiedyś udział w filmie o Kolbę pana Krzysztofa Zanussiego, grałem tam niestety złą postać, bo grałem SS-mana. <laughs> Ale ja już mam tak, że w jednym filmie ja gram SS-mana, w następnym filmie gram co innego. Ale grałem też kilku Niemców i grałem kiedyś, w filmie, to też z ciekawostek, w filmie o papieżu, ta scena akurat nie weszła do filmu, ale była kręcona, grałem Jaruzelskiego.
Do trzech! Chodzi! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz. Po jednemu, tempem, kierunek w lewo, marsz! Śpiewać czoło! Jak to na wojence ładnie! Jak to na wojence ładnie! Kiedy ułan z konia spadnie! Kiedy ułan z konia spadnie! Koledzy go nie żałują! Koledzy go nie żałują! Jeszcze końmi go dratują! Jeszcze końmi go dratują!
Dobrze, pomału. Pluton, baczność! Spocznij! Pluton, dobrze było?
Ku chwale kawalerii!
Słabo! Dobrze było?
Ku chwale kawalerii!
Pluton, po jednemu za mną, tempem, marsz! Musimy wjechać.
Nie tylko tradycje jeździeckie pojawiły się podczas tego spotkania w Luboradzy. Również powrócono do tradycji pochodów pierwszomajowych, a to, co Państwo zobaczycie, to można powiedzieć pochód pierwszomajowy w wersji mini-mini.
Niech się święci 1 maja! Niech się świętuje klasa robotnicza! I degustację.
Jeżeli ktoś wie, która to jest lewa, to idziemy lewą.
Zapraszamy!
Marek Jędrzejczak, przodownik pracy, który wykonał 200% normy w swoim małżeńskim łóżku.
Ku nowej, promiennej, świetlanej przyszłości pod przewodnictwem Ryszarda.
Mijamy tutaj następne stanowisko, proszę Państwa. Pozdrawiamy tych na pomoście.
Oraz tych, co na morzu i za nich wypijemy.
Tutaj zakręcimy.
Na lewo most, na prawo most,
A dołem Wisła płynie. Tu rośnie dom, tam rośnie dom, z godziny na godzinę. Autobusy czerwienią migają, ta szenta za wysoko, a mnie samotny źle.
Plaszenta za wysoko, a mnie samotny.